Cześć, witam Was wszystkich. Nazywam się Piotr Mojsak, a Wy jesteście na kanale Mojsak Phototechnic. Zapraszam do oglądania. Zastanawialiście się kiedyś, jak zrobić zdjęcie z dwoma różnymi kolorami świateł? Jak zrobić zdjęcie delikatnie przesunięte? Jak zrobić zdjęcie, gdzie w cieniach pojawi się coś innego, coś niespodziewanego, coś dość ostatnio modnego i popularnego. Pokażę Wam, jak ładnie można oświetlić dwoma rodzajami światła, i światłem błyskowym, jak i światłem ciągłym. Pokażę Wam, jak oświetlić taką scenę dwoma różnymi światłami. Wymieszamy tutaj światło ciągłe, jak i błyskowe w celu zamrożenia ruchu. Zastanawialiście się kiedyś, jak zrobić takie bardzo popularne ostatnimi czasy zdjęcia, które mają takie delikatne, inne kolory, odcienie kolorów, które są głównie w cieniach. W tym odcinku pokażę Wam, jak to zrobić. Do tego celu będę, będę potrzebował dwóch rodzajów świateł. Weźmiemy światło ciągłe, LEDowe światło, które będzie świecić nam na jakiś kolor, natomiast światło błyskowe będzie nam mrozić ruch i będzie powodować to, że główny temat zdjęcia, ten pierwszy temat zdjęcia, będzie dobrze doświetlony, w normalnym kolorze, a do tego powinien być ostry. Dzięki uprzejmości Adriana, znacie już Adriana, i dzięki uprzejmości Adriana, który ma dobrą swoją koleżankę, Katkę, myślę, że dla niektórych jest ona dość znana. Tutaj możecie zobaczyć, co to jest za osoba. Myślę, że Katka swoją energią razem z Adrianem idealnie wpasują się w klimat takiej sesji. Więc tak, teraz tłumaczymy, o co chodzi z tym zdjęciem, co ja będę z tym robił. Zdjęcie będzie wykonywane na dłuższym czasie naświetlania niż powinno być. Czyli mniej więcej jedna piętnasta, jedna dziesiąta, jedna dwudziesta sekundy, coś w tym stylu. Zdajecie sobie sprawę z tego, że zdjęcie wykonane przy takim czasie naświetlania powinno wyjść nieostre. Ale co się zadzieje, jeżeli będzie ciemno, totalnie ciemno i będziemy oświetlać to zdjęcie tylko i wyłącznie lampą błyskową? W momencie, kiedy jest ciemno, jak wiecie, obraz się nie rejestruje lub rejestruje się w bardzo znikomej części.
Więc jeżeli oświetlimy to lampą błyskową, jak wiecie, lampa błyskowa ma bardzo, bardzo, bardzo krótki błysk, czyli zamrozi nam cały ruch i zdjęcie powinno być ostre. No i tutaj wszystko, na, jak na razie wszystko jest jasne, wszystko jest zrozumiałe, że będę na dłuższym czasie naświetlania zamrażał ruch. Ale o co chodzi z tym drugim kolorem? Tym drugim kolorem natomiast będę oświetlał to, gdzie lampa błyskowa nie sięgnie, czyli tam, gdzie pojawią się cienie. W momencie, kiedy na przykład ta lampa błyskowa, znaczy wróć, w momencie, kiedy ta lampa, która na mnie świeci, tutaj widzicie, że w, po tej stronie, ona jest delikatnie pod kątem ustawiona, po tej stronie widzicie, że jest ciemniej. Jest taki delikatny, że tak się wyrażę szumnie, trójwymiar. Tu, jak widzicie, gdzie jest ciemniej, lampa, ta, która świeci na mnie teraz, ona tam nie dociera i nie oświetla. Więc ja mogę to wykorzystać w sposób taki, że miejsca, do których lampa błyskowa, w tym momencie lampa światła ciągłego, lampa błyskowa nie dociera, ja mogę oświetlić te części ciała, te części kadru, które są w cieniach, innym kolorem. Po to jest dłuższy czas naświetlania, aby ten kolor się mimo wszystko zarejestrował. Lampa błyskowa jest znacznie mocniejsza niż te wszystkie lampy LEDowe i z tego powodu musimy wykorzystać troszeczkę dłuższy czas naświetlania, żeby ten kolor, który tam się pojawi, żeby on się zarejestrował. Dodatkowo to, że zdjęcie będzie re- realizowane na dłuższym czasie naświetlania, a moi modele będą się ruszać w trakcie zdjęcia, to lampa, która będzie świecić na jakiś kolor, będzie powodować to, że obraz przez ten ułamek sekundy, tą jedną piętnastą, jedną dwudziestą sekundę, czy jedną dziesiątą sekundę, on się będzie rejestrował, ale lampa błyskowa przy zamknięciu migawki lub przy otwarciu migawki, na początku lub na końcu, był taki film, tutaj możecie sobie zobaczyć, o co w tym chodzi, lampa błyskowa będzie błyskać i mrozić to, co jest w tym momencie. Czyli zdjęcie powinno wyjść ostre, aczkolwiek klimat zdjęcia będzie zupełnie inny niż zdjęcie takie standardowe, te, które widzieliście u mnie już w filmach. Dodatkowo, żeby było troszeczkę jeszcze bardziej ciekawie, żeby coś tam się jeszcze więcej zadziało, pokażę Wam, co jeszcze można zrobić. Czyli będę także ruszał aparatem, tak żeby cały kadr nie był, nie był taki stabilny i to, Co się zarejestruje przy tym świetle zastanym, będzie najprawdopodobniej będzie poruszone, natomiast w momencie błysku wszystko zostanie zamrożone i zobaczymy taki rozszczepienie kolorów, zobaczymy taki, taki glitch, można nawet powiedzieć, chyba tak to się nazywa. Zobaczymy coś a la efekt trzy D, jeżeli macie, pamiętacie te okulary anaglifowe, które miały dwa różne kolory na oczach, to mniej więcej taki delikatny klimacik się zaobserwuje. Im dłuższy czas tam naświetlania użyjemy, tym bardziej rozmyte to będzie, ale jeżeli dłuższy czas naświetlania zastosujemy, może ta lampa błyskowa nam nie zamrozić wszystkiego, co byśmy chcieli i może zdjęcie wyjść poruszone całkowicie. Za dużo światła na matrycę może wpaść. Zapraszam do oglądania. Myślę, że będzie ciekawie.
Siemanko, z tej strony Austin, jest ze mną Katka.
Hej. Przyjechaliśmy tutaj na sesję z panem Piotrem, żeby wstawić zdjęcia na nasze social media, na Instagramy.
C.
Także zapraszamy.
No. I chcieliśmy, aby pan Piotr... Ej, czemu ciebie nie ma w ogóle z nami tutaj?
Zaraz będę.
Weź nagraj go. Teraz na nas. No, i chcieliśmy, aby pan Piotr...
Ja zobaczyłam w ogóle pana Piotra na YouTubie i stwierdziłam, że koniecznie muszę mieć sesję zdjęciową z panem.
E, tak, i wpadliśmy na pomysł z Katką. Chcieliśmy, aby pan Piotr zrobił nam zdjęcia. Coś w stylu, że my jesteśmy zamrożeni jako, jako ruch jakiś i żebyśmy mieli takie maźnięte kolorki różne. No i zobaczymy, czy nam się, czy nam się uda, czy panu Piotrowi się uda. No ogólnie tak to wygląda.
Także musicie oglądać i zostawić łapkę w górę i subskrypcję koniecznie.
Tak, a zdjęcia zobaczcie na naszych social mediach.
Tak.
Tutaj macie i tutaj macie. Git, zapraszamy do oglądania.
Tak.
Ło.
Pomarańczowe, to czasami jak wjedziesz na niebieskie, to trzeba w czarno-białe robić, bo nie da rady i tak jest pomarańczowe.
No ale to to, że ja zmienię teraz balans bieli, to i tak nic nie da.
Dwóch fotografów się kłóci.
Słabo mnie słuchałeś.
No nie.
<laughs> Mniej więcej, bo głębia ostrości i tak na dwa dwa jest mała.
<laughs> Jest odcinek o tym?
No jasne, że nie.
To tutaj, albo tutaj. Jest odnośnik.
Tak, zapraszamy.
A? Chcesz się bić? <laughs>
To już na dole. Bliżej siebie. Katka stoi i robi przykuc. Ja robię w tym momencie zdjęcie, kiedy ona zaczyna robić przykuc, więc w tym momencie jest zamrożony i jest rozciągnięty przez twoją, przez Yongnuo.
Proszę powiedzieć dwa słowa. Tylko dwa słowa.
Piotr Mojsak.
Tylko dwa słowa?
W tym robię nie.
Mhm. Już wykorzystałaś. Powiedziałaś trzy.
Kurde. <laughs>
Dwa słowa do kamery.
Dzień dobry.
Dobra.
O, dobre to było.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Katka bardziej do mnie, bo bokiem stoisz, o właśnie.
Trzy, cztery.
Mogę do ciebie, Katka, mówić?
No pewnie.
Dobrze.
Jesteś drugą osobą na tej planecie, która może do niej mówić katka.
Służbowo! <laughs>
No, no.
Tak? No bo ja widzę Katka, to dlatego tak...
No tak.
Dopiero dzisiaj zauważyłem, tak sobie myślę, hmm, Kasia pewnie. Serio.
To dobrze ci pokojarzy.
Już?
Nie ma to jak wykorzystywać modela.
Jego lampa, ja tam dopóki zmniejszę moc lampy, to trzy godziny minie.
O!
Fajnie.
No nie można było tak od razu takiego robić. Wiem, co zrobimy.
No.
Trzy, cztery.
To też fajne.
No, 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 no.
Jak się uśmiechamy, lepsze jak się uśmiechamy.
To te jakiś uśmiech, no to.
Nie takie pewne.
Ale te też jest dobre. Cztery. Dobra. Dobra. To co, zmieniamy się? Zmieniamy się? Ale to do, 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 no skąd? Dobra, dawaj. Trzy, cztery.
No cześć, i co, magia YouTube'a. Sesja chyba się udała. Jest, modele są zadowoleni?
Tak. Bardzo.
Są zadowoleni. Ja też jestem bardzo zadowolony.
Top zdjęcia.
E, oglądajcie zdjęcia ich wszystkich. Tutaj też kilka się pojawi. I co?
No i było fajnie.
No i co?
Fajnie było?
Zapraszamy do zakończenia.
A, jeszcze muszę powiedzieć, bo takie, takie były, e, takie były, takie były komentarze, że nie mówię nic o ustaw-, ustawieniach aparatu. I S O było około, I S O było sześćset czterdzieści, czas naświetlania była jedna dwunasta, jedna piętnasta sekundy, a przysłona była mniej więcej dwa przecinek dwa. Lampa błyskowa była ustawiona na... Ile była ustawiona? jedną czwartą mocy, a R G B była ustawiona na chyba... Ile było? Tu ustawiałeś?
Nie wiem, siedemdziesiąt procent?
siedemdziesiąt procent lampy jąknęło, takiej dużej, pokażę.
Taka lampa, taka lampa świeciła na nas z mocą pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent z takim kolorkiem. Dzięki, na razie trzymajcie się.
Siema.
Siema.
Pa!
I co, fajnie wyszło? Myślę, że fajnie. Myślę, że rewelacyjnie. Myślę, że Katka dała radę. Myślę, że Adrian dał radę. Tym razem to Tomek. Już też był operatorem kamery u mnie na filmie. Myślę, że Tomek też sobie idealnie dał radę. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tego typu zdjęciach. Pamiętajcie, subskrybujcie i lajkujcie. I komentujcie. Ostatnio wiele komentarzy się pojawiło. Jestem z tego bardzo, bardzo, bardzo zadowolony pod jakimiś moimi starymi filmami. Świetnie, widzę, że oglądacie. Widzę, że jakoś działa. Widzę, że kanał się zaczyna rozrastać. Trzymajcie się, do następnego. Hej, hej!